W całym kraju jest głośno o tym, jak bardzo Unia nam pomaga. Czy Gliwice coś z tej pomocy również są w stanie skorzystać? Czy korzystamy z tego?
Tak, istotnie jesteśmy cały czas w takim okresie wieloletnim, kiedy korzystamy z funduszy unijnych, bo od czasu, kiedy staliśmy się członkiem Unii Europejskiej, a nawet już wcześniej uczestniczyliśmy w różnych programach i, i korzystamy z tych funduszy unijnych. Na szczęście do tej pory jest tak, że Polska więcej korzysta z funduszy niż wpłaca do kasy unijnej, no i jeszcze tak będzie na pewno do roku dwa tysiące dwudziestego. No później trzeba będzie powoli te rachunki zacząć spłacać i sytuacja będzie się odwracać. Będzie tak, jak w tej chwili najbardziej kraje rozwinięte, czyli te kraje tak zwanej starej Unii, one znacznie więcej wpłacają do wspólnego budżetu niż otrzymują potem zwrotnej pomocy. No ale my póki co do roku dwa tysiące dwudziestego jesteśmy obdarzeni tą pomocą, no i oczywiście robimy wszystko, żeby jak najwięcej z niej skorzystać. Oczywiście tak dzieje się też w Gliwicach. No tutaj można powiedzieć o, o największych inwestycjach i tych, które pochłaniają największą ilość środków finansowych, a które są w Gliwicach, wpływają na rozwój Gliwic. To są przede wszystkim autostrady, które zostały wybudowane z przeogromnym skrzyżowaniem węzłem Sośnica. To jest drogowa trasa średnicowa, która właśnie w głównej mierze dzięki środkom unijnym będzie budowana, jest budowana już w Gliwicach i mamy nadzieję, że z końcem roku dwa tysiące piętnastego uda się zakończyć tą inwestycję i szczęśliwie dojechać od Katowic pod Spodka do gliwickiego węzła z ulicą Portową, przemieszczając się między innymi tunelem pod centrum Gliwic, pięciusetmetrowym tunelem. W tym wszystkim oczywiście jest wielka ilość pieniędzy unijnych. No i w tej chwili rozpoczęliśmy taki okres programowania kolejny dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, gdzie jak jakiś czas temu wszystkie media ogólnokrajowe donosiły, że rząd polski osiągnął sukces, bo uzyskał te około osiemdziesiąt miliardów euro gwarantowanej pomocy właśnie na te lata do roku dwa tysiące dwudziestego. No to my jako miasto Gliwice aktywnie uczestniczymy w tych wszystkich programach, które się teraz piszą, finalizują i będą zatwierdzane. I w ramach tych programów zamierzamy ze środków korzystać.
No a tak się dobrze składa, że w odzewie na podnoszoną przez miasta taką niekwestionowaną potrzebę absorbowania tych środków unijnych, bo przecież miasta są generatorami rozwoju, miasta dostarczają największą liczbę miejsc pracy, w miastach odbywa się edukacja, odbywa się leczenie w naj... obywateli, mieszkańców w największej mierze, więc warto w miasta inwestować i, i rozwijać miasta, bo to jest po prostu rozwój cywilizacyjny i razem z naszymi innymi partnerami z samorządów lokalnych nieustannie o to zabiegaliśmy i, i zabiegamy dalej, żeby jak najwięcej pieniędzy było właśnie kierowanych na te miasta.
Właśnie wspomniał Pan o partnerach, to ja tutaj posłużę się ściągą, którą sobie przygotowałam, bo ściąga wydaje mi się niezbędna, ponieważ rzeczy, o które chcę zapytać, są dosyć skomplikowane, przynajmniej z nazwy. Mianowicie Związek Gmin i Powiatów Subregionu Centralnego Województwa Śląskiego oraz Górnośląski Związek Metropolitalny. Co to takiego i czym różnią się te dwie jednostki? Bo zapoznając się z postulatami, które dotyczą funkcjonowania obydwu tych tworów, mam wrażenie, że one pokrywają się w wielu kwestiach.
No nie zupełnie. Górnośląski Związek Metropolitalny to już jest nieco starsza organizacja. To jest zrzeszenie, które obejmuje miasta wchodzące w skład konurbacji górnośląskiej. Mamy tutaj kilkanaście dużych miast, jak wiadomo, zlepionych ze sobą, tak można powiedzieć, tworzących tą konurbację górnośląską i od wielu lat mówi się o potrzebie powołania metropolii, zbudowania takich systemów powiązań. Właściwie one istnieją, tylko nazwania ich i ogarnięcia systemem prawnym, żeby lepiej takim organizmem zarządzać, żeby lepiej wykorzystywać no, szanse, które i zalety, które tkwią w takim wielkomiejskim organizmie, dzisiaj administracyjnie złożonym z kilkunastu miast. No i do tych celów został kiedyś powołany Górnośląski Związek Metropolitalny, aby właśnie zabiegać o odpowiednie zmiany ustawowe w tym zakresie, aby tworzyć zalążki takiego wspólnego zarządzania wieloma dziedzinami życia na Górnym Śląsku, które to dziedziny wzajemnie się przenikają, bo dzisiaj przecież mieszkańcy Gliwic, Zabrza, wszystkich miast, aż do Katowic, dalej Dąbrowy Górniczej i Jaworzna, korzystają z jednego systemu, można powiedzieć, chociażby komunikacji pasażerskiej. Wzajemnie korzystamy ze szkolnictwa wyższego, ze szpitalnictwa, wielu dziedzin, Co do których na, na co dzień y, mieszkańcy są, oczekują realizacji ich po prostu czynności życiowych. Natomiast ten drugi o skomplikowanej nazwie Związek Gmin i Powiatów Subregionu Centralnego Województwa Śląskiego powstał w odpowiedzi na zapowiadane właśnie środki unijne skierowane do miast wojewódzkich wraz z obszarami y, takimi funkcjonalnymi. No i właśnie w warunkach naszych górnośląskich miasto Katowice otoczone jest obszarem funkcjonalnym, a w zasadzie jest to jeden obszar tych kilkunastu dużych miast, ale oprócz tego jest jeszcze bardzo duży obszar gmin otaczających te duże miasta. Takie przykłady mamy chociażby w powiecie gliwickim, gdzie są to gminy o, o nieco innym układzie, o, o nieco innym funkcjonowaniu niż takie obszary wielkomiejskie, gminy bardziej o charakterze wiejskim, rolniczym, być może rekreacyjnym, ale one z całą pewnością tworzą taki wielki obszar funkcjonalny, bo przecież znów na przykładzie Gliwic można zaobserwować, że, że mieszkańcy takich miejscowości jak Toszek, Sośnicowice czy Wielowieś przecież przyjeżdżają do Gliwic po naukę, przyjeżdżają przede wszystkim do Gliwic po pracę, bo nam w Gliwicach udaje się utrzymywać siedemdziesiąt pięć tysięcy miejsc pracy, z czego około połowa to są przyjezdni. Także codziennie z tego obszaru funkcjonalnego dla Gliwic i odpowiednio patrząc szerzej obszaru funkcjonalnego dla wojewódzkiego miasta Katowice, ludzi korzysta z dobrodziejstw tej konurbacji górnośląskiej. No i właśnie pojawiły się środki na tak zwane zintegrowane inwestycje terytorialne i to niemałe, bo w liczbach bezwzględnych kwota, która ma przypaść właśnie Katowicom i temu naszemu obszarowi funkcjonalnemu, to jest około osiemset milionów euro, ale powiedziano nam tak: te środki będą wam przekazane w drodze pozakonkursowej, czyli nie będzie już takich zawodów, w których braliśmy udział w poprzedniej, tej, w poprzednim okresie finansowania, że będziemy się ścigać na projekty, kto pierwszy, ten lepszy, kto lepiej przygotuje dokumentację aplikacyjną, ten dostanie pieniądze, a tamten drugi odpadnie i tak dalej, i tak dalej. Powiedziano nam, że powinniśmy się zorganizować, aby po pierwsze najpierw napisać strategię, plan wykorzystania takich środków, a potem czuwać nad ich należytym wykorzystaniem i rozliczeniem. Gliwice są liderem takiego podregionu w ramach tego dużego subregionu województwa śląskiego, subregionu centralnego, w skład którego wchodzi osiemdziesiąt jeden samorządów. Od Toszka, patrząc na zachodzie, po krańce powiatu zawierciańskiego, patrząc na północnym wschodzie. To jest około dwa miliony osiemset tysięcy ludzi. Gliwice są liderem jednego z podregionów, bo jest pięć podregionów w tym subregionie centralnym i Gliwice mają znaczący głos w tym całym gremium z natury tego, że jesteśmy znaczącym miastem w tej konurbacji. Jesteśmy jakby porównywać wszystkie wskaźniki budżetowe, ilości miejsc pracy, średniego wynagrodzenia, a więc tych rzeczy, które wpływają na rozwój, to zajmujemy trwale drugie miejsce po Katowicach.